Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry S C P Containment Breach S C P Nine-Tailed Fox. <laughs> Jesteśmy w innym miejscu, jak widzicie, ponieważ nie, nagra-, nie nagrał mi się poprzedni odcinek, niestety. Dotarliśmy do ulepszarki w końcu. Także, także jest akurat ok. To ja pochodziłem po tym Light Containment Zone, ale to w sumie wiecie, na szczęście tam nic nie ma specjalnie. Chociaż tam troszeczkę tych miejsc z S C P kami znalazłem i tak dalej, ale no i tak wszystkie były puste, także tutaj ulepszarka jest. Tak by oto wygląda ulepszarka. Dzięki niej jestem w stanie ulepszyć kartę na super wysoki poziom. Na przykład na, na poziom Omni. O, widzę, że, dost-, że tylko jedna karta. A co się stało tam? A tu jest, a ta karta nie została zaliczona chyba. Playing card. Dają tak, dają tak, dają tak. I teraz dajemy sobie jeszcze raz na fine. O, możemy tam również wejść do tej maszyny, ale skutki nie są fajne, bo wtedy nam strasznie ekran trzęsie i szyb-, bardzo szybko biegamy, ale nam strasznie ekran trzęsie, także nie polecam. I mamy kartę poziomu Omni. Proszę bardzo. Przy okazji, no, jest komenda Infinity Stamina. Infinite Stamina. I teraz mamy, nie, że nie nieskończone stamina, ale mamy, mamy, a nie, mamy nieskończoność faktycznie, dobra. Ale zanim, a w sumie wiecie co, zrobiłem to tutaj nawet. Dowiedziałem się, że, że można zrespić. Ta, zapisane, dobra jest. Można zrespić komendą spawn S C P sześć osiem dwa. Patrzcie to. Jest! S C P sześć osiem dwa, czyli nies-, nieśmiertelny aligator. Chyba jest, chyba jakoś tak źle został zrespiony, mi się wydaje. Ale jest! Jest ładny aligator S C P. Wiem, wiem co zrobię. Bo pewnie teraz on to jest, nie mogę go pewnie usunąć, jak znam życie. A mogę zrobić load game'a. Ta, mam pomysł. Zrobię go tak, żeby była miniaturka. To będzie tak, tu go zrespimy. Odsunę się, o i będzie na miniatureczkę, wszystko pięknie. O, ale ty piękny jesteś, aligatorze. Proszę bardzo, na miniatureczkę będzie jak znalazł. Na razie z nim nic nie można zrobić niestety, jak widzicie. Nic, ale trudno. Taki oto easter egg. On prawdopodobnie będzie potrzebny do zakończenia jednego. Albo w ogóle do ogólnie zakończenia. Oj, nie miałem goda, no tak. <laughs> No cóż, zrobię load, load game od razu. Yy, God.
Karta Omni. Tu chodzi o oczywiście doktor Plagus. I am the cure. On jest lekarstwem, oczywiście, nie ma problemu. Tutaj, tutaj była maska, znaczy nie było właśnie maski, o to chodzi. Nie było maski, a mogłaby być. Teoretycznie. Ciekawe, jakbym to zamknął tego S C P K tutaj, w tym oto miejscu. Oczywiście pewnie i tak wyjdzie, bo to on się respi. Ale to ciekawe miejsce. Teoretycznie nie powinien stąd móc wyjść, według lore, ponieważ nie ma tutaj żadnych e, otworów wentylacyjnych. Także teoretycznie nie powinien móc wyjść. Ale oczywiście, no wiadomo. Teoria a prawda to są dwie różne rzeczy. Tak samo gra a lore to są też, też również dwie, dwie różne rzeczy. O. To jest nieskończony korytarz, jak widzicie. Mogę sobie biegać tak o. Ale jeden przycisk nie działa. Dobra, dobra. Doktorze Plago. Tutaj były różne drzwi z S C P kami, ale żadnego S C P nie było. Niestety. Tutaj w ogóle możemy widzieć, że tutaj chyba ten S C P nie był zbytnio bezpieczny, a raczej był niebezpieczny i raczej nieprzyjemny. Ale wydaje mi się, że tak, no. Tutaj surveillance camera nic, konkret-, nic kompletnie nie daje. Możemy sobie popatrzeć na kamerki, tylko po co nam to? Tutaj też się zrespiłem S C P zero cztery dziewięć, żeby nas zaatakować. A to tak też jest w zwykłym containment breachu, że on tutaj się respi. Tutaj myślałem, że będzie S C P pięćset, czyli lek na wszelkie choroby świata, ale niestety został wzięty przez kogoś innego. A tutaj S C P tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli prawdopodobnie, tak mi się wydaje, mm, encyklopedia wszelkich chorób świata. A to on zam-, zamyka drzwi. Się zastanawiałem, czemu zawsze są drzwi zamknięte za mną. To Light Testing Room, nie wiem, nie wiem po co. A. Tutaj pokazane jest, że tutaj właśnie wcześniej stał S C P sto siedemdziesiąt trzy i pokazane jest właśnie, że on może poruszać się tymi oto kanałami, czy wentylacją. A tu są zbugowani ci. Klasa D. Dobra, ej, może się uda. Jest, dobra. Mamy to, chyba. Baretta. Baretta.
Dobra, będzie... Jest, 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 dobrze. To oczywiście było zablokowane właśnie przez to, że oni tu zostali. A ja straciłem łom w pewnym sensie, bo używałem pewnego... O, to jest też fajny S C P. To jest S C P, który powoduje, że chcemy dokończyć, dokończyć pisanie pewnej pięknej, pięknej tej yy, utworu, tylko własną krwią chcemy dokończyć ten to, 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 to rysowanie.
There's no need to hide.
Ale nie można tam, czekajcie. No clip. Nie ma. Jest tu utwór, jest.
I sense that
Mamy, mamy chęć do... Widzicie? To jest taki, tak, taki oto tego. Jakaś tam symfonia któregoś tam, jakiegoś tam znanego, znanego właśnie tutaj, znanej osoby i każdy ją chce dokończyć, bo ona jest tak piękna podobno, tak piękna, tylko że każdy ją chce dokończyć własną krwią. No i ostatecznie się wykrwawia. Nie mogę tych drzwi tutaj, nie mogę, nie mogę tego w dół tutaj dać, bo widzicie, mi od, też na to, na to namierza, a tu też innego, nic, nic innego kliknąć nie mogę chyba. Plain found. Okej, dobra. Nic nie mogę tutaj zrobić, niestety.
Do not be afraid.
Ale przynajmniej ewoluujemy. Coraz ciekawszy, idziemy coraz dalej, bo wcześniej naprawdę się długo bardzo po tych korytarzach przenosiłem. O, tu jest na przykład, o widzicie.
I hear you breathing.
Tu jest na przykład S C P trzysta siedemdziesiąt dwa i to jest S C P, niewiarygodnie szybka jaszczurka. Może ją zobaczycie. Powinna być gdzieś tak czasami w rogu ekranu się pojawiać. To jest niesamowicie szybki S C P. O, jakaś rozmowa S C P-ków. To jest wyjątkowo szybki S C P. Taka jaszczureczka. No, ale tutaj generalnie no. Jest oczywiście, on nic nie, nie robi za bardzo, ale po prostu możemy go czasami widzieć w rogach ekranu teraz. Właśnie przez to, że, że go uwolniliśmy. Już więcej broni nie mogę ich, z nich wyciągnąć. Pewnie nie mogę. O, ci już zostali roz, rozstrzelani niestety nasi koledzy. A, że mam infinite stamina. A, nie mam infinite stamina, bo przecież cofło mi się. Tak. O, proszę bardzo, tutaj był początek. Stąd, się, stąd zaczyna się... E, co to się dzieje? Halo? Stąd zaczyna się... Kurde, te dźwięki.
Stąd zaczyna się S C P Containment Breach. Z tego oto miejsca właśnie przechowywali S C P sto siedemdziesiąt trzy. O, widzicie? Widzieliście jaszczurkę. A teraz będzie z nami pod-, po-, podążała tak naprawdę. Do końca gry prawdopodobnie. Te dźwięki tego S C P są tak irytujące. No i on blokuje też strasznie. No właśnie. Przejście. Muszę zrobić tak po prostu, że o, wezmę go tak. Zamknę na chwilę i zaraz on zniknie. Ale po prostu zrobię leg-, legendarną komendę no target. Proszę bardzo. O, patrzcie to, widzicie to? Co tu się dzieje? Ło. Ale on jest, ale zepsuty jest, jak, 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 jak jest no target. Ale zepsuty. Ło. <laughs> Ciekawie. Szukamy jeszcze jakichś ciekawych rzeczy. Bo wydaje mi się, że bardzo możliwe. W ogóle, jeszcze tutaj taką rzecz jak jak masz help, help trzy, to jest unlock exit. Unlock exits. I teraz gate A and B are now unlocked. To taka ciekawe. Tutaj jest winda takiego S C P K, yy, takiej jaszczurki czerwonej, która wiele, wiele, wieloma języka, wieloma głosami mówi. Ale okazuje się, dało się ją, ją zastrzelić. Tych zbrojowni tutaj, takie jak ta, było tysiące, kiedy tam chodziłem sobie. No i nagrałem odcinku niestety. Bo tak też widzę, że w tej grze troszeczkę jest problem właśnie. O, gada do nas komputerek na przykład. Ale teraz mamy kartę Omni. Ja bym chciał zobaczyć, czy jestem w stanie wysadzić, wysadzić placówkę. O, idzie z nami. sto sześć idzie z nami. Bo to jest właśnie dźwięk sto sześć, to już raczej wiecie, że to dźwięk sto sześć. O. To jest taka do tego, jakaś te. My nigdzie amunicji nie mamy, także nic nie zrobimy i tak. O, i taki oto potwór. On, nie, on reaguje tylko jak sprintujemy wokół, koło niego, a tak to jest zupełnie bezużyteczny. I on reaguje na dźwięki, ponieważ on jest ślepy. A ja wróciłem do miejsca, skąd przyszedłem. Widzicie? A, bo ja przyjąłem no target, dobra, zapomniałem. Przyjąłem no, no target, no jasne. Temu on się mną nie interesuje w ogóle. Ale na, na, nawet jak nie był no target, to i tak. O, widzicie, tutaj są zabite przeze mnie te S C P-ki, bo ich kilka tutaj było. A my musimy dostać się do tej oto tutaj windy.
O właśnie, tutaj. I idziemy sobie do, do Heavy Containment. Ponieważ mamy już kartę Omni, a pamiętam, że tam było kilka rzeczy, które mogliśmy ogarnąć. Heavy Containment za pomocą Omni karta. <laughs> Dobra. O, siema, doktor. Doktor Plagi. No dobra. E, powiedzmy, że na ten odcinek taki nieco krótszy, ale byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnych, no i cześć.